Witam Państwa serdecznie w firmie ilex-poznań.pl. A oto, o czym a to jest to, o czym chciałbym dzisiaj poopowiadać. To jest Royal Enfield Bullet 500. To jest motocykl z 2009 roku z niewielkim przebiegiem, bo tylko 500 km. Ale wszyscy z testujących kierowców bardzo, bardzo zadowoleni z tego, że jest coś takiego w ogóle jeszcze na rynku dostępne. Że nowoczesny motocykl z wtryskiem paliwa, nie psujący się, wyglądający jak starożytny dinozaur, można powiedzieć, jest dostępny jeszcze na rynku. To jest 500 cm sześciennych, zasilany wtryskiem paliwa. Z przodu ma hamulec tarczowy hydrauliczny, więc to już i jeździ, i nie dławi się, nie kicha, nie prycha i hamuje. A oto jak to pracuje. O, tu można najładniej zobaczyć, jakie to ma fajne wibracje na wolnych obrotach. To jest długoskokowy silnik jednocylindrowy. Moc tylko 22 konie mechaniczne, ale to tutaj nie chodzi o tą moc. Znawcy tematu mówią, że ten motocykl po prostu płynie, ale najlepsza prędkość dla niego to jest 80 km na godzinę. Jeżeli ktoś chce, można przekroczyć stówę, ale trzeba dobrze plomby językiem trzymać, żeby przypadkiem nie wypadły, bo to już są wibracje mało przyjemne. Ale motocykl jest mega, mega ciekawy i bardzo zwracający na siebie uwagę. Zwłaszcza w tym takim klasycznym malowaniu. Cena nowego takiego motocykla to jest od 23 500 zł w wersji Bullet Classic. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.